Stary medalik, mały, ale jest. O, wow. Biło mi nieśmiało, ale czysto. Co my tu mamy? Kolejny piękny medalik.
Nie?
No ładny stan. I tu pewnie będą trzy krajcary.
Mhm.
Heller pewnie 1600 któryś rok lub 1700 któryś rok. Witam serdecznie.
Siemano.
Adam Detektorysta i Dawid wita Was w niedzielne dopołudnia. Dzisiaj będziemy kopać w polu, naszym ulubionym polu, gdzie wychodzą zawsze zacne znajdki. Pole nie zaorane, ale skoszone, więc zobaczymy to, co przeorał ciągnik w maju. To powinno być na wierzchu. Dobra, widzimy się przy pierwszym sygnale. Pierwszy sygnał bardzo głęboki. Tutaj mamy alkotubkę prawdopodobnie. Tylko jeszcze muszę ją wydostać. Powiem wam, że nawet tego mi się nie chce wyciągać. Jest tak zaglajdowane wszystko. Dobra, alkotubka tutaj jako pierwszy sygnał. Mój trzeci, tak dosyć dobrze brzmiący sygnał, więc go sprawdzimy wspólnie. Ok, kawałek folii tak dobrze brzmiało. Sprawdźmy, co tutaj jest. Widzę jakiś rant czegoś. Co to? Cholerka wie. Stary pierścionek, raczej to nie jest. Interesujący, interesujący takie coś. Taki ring, o-ring, właściwie ring, tak. No nie wiem. Będziemy to czyścić, sprawdzać. Może to był jakiś pierścionek kiedyś, obrączka. Sprawdźmy, mamy sygnał dosyć obiecujący. Medalik. Uuu, stary medalik. Stary medalik, mały, ale jest. O, wow. Taki tutaj ma cztery takie bolce na końcach, nie? Ten medalik jest jak medalik z czterema bolcami, jakby takie końcówki krzyża, nie? No jest tutaj ładny, stary medalik. Dobra, cieszy mnie to. Fajnie. Idziemy dalej. No, patrzcie, mam tu coś wrośniętego w korzeń. I teraz jestem ciekaw, czy to moneta.
Pewnie tak, ale glajda. Cesarstwo Niemieckie czy Weimar? Jedynka chyba Cesarstwa Niemieckiego. Dokładnie, nawet w bardzo ładnym stanie. Jest pierwszy sukces, pierwsza moneta, 1875 rok. Do przeczyszczenia, do pokazania na zdjęciu. Ale ładny stan. Bardzo ładnie. No to ładny sukces. Jeden fenik, 1875 rok, Cesarstwo Niemieckie. No, pokażę.
Tak mi się wydaje.
No to będzie pierścionek. Ale maluśki. To chyba taki dziecięcy, nie?
No.
Taki naprawdę noworodkowy. No. Jest, ale to nie wiem, czy to jest srebro? Biło ci na srebro, nisko, nie?
16, 16, ale też wyciągałem na taki sygnał sreberka, nie?
To chyba może być nawet właśnie srebro, bo ta patyna, wiesz, ten siarczek srebra jest taki ciemny.
Mhm.
Tak, to będzie srebro. Tu od spodu zobacz jak
No, to zajebiście.
maluśki, maluśki.
Za dużo się nie znajduje takich tych na polu.
Co to jest takiego tu pięknego? Zobaczymy, czy się dojrzy próby jakieś. Chociaż wątpię. Ale sreberko masz z pola. No to bardzo ładnie.
No.
Takie malutkie, nie?
Mhm.
Tu ma jakieś takie wgłębienie ze wzorkiem, nie?
Mhm.
Będzie. Dobra, fajnie, gratuluję. Sprawdźmy sygnał. Ładnie czysto bił, podwójnie. W tym miejscu będzie. Oj, chyba to będzie nic. Takie coś. Co to jest? Jakaś to była nakrętka chyba wcześniej, albo tulejka. Nic szczególnego. Ładnie biło, ale nic z tego nie jest ciekawego do pokazania. Albo od żarówki to tak wygląda, to co się wkręcało. No dobra, idziemy dalej. Przyjechał jeszcze jeden detektorysta. Będzie kopał. Też na tym polu, raczej na polu obok. Tam ma pozwolenie. Chwilę pogadaliśmy, a ja wyciągnąłem plombę z numerem 3. Duża trójeczka, ładna zachowana. Ładnie zachowana. Dobra, plomba jest. Można odhaczyć piątą plombę w tym sezonie. Biło mi nieśmiało, ale czysto. Co my tu mamy? Kolejny piękny medalik. Kolejny chyba z brązu. Tak, jest medalik. Widać, tu było urwane uszko.
Jest kolejny taki raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmioboczny. Bardzo ładny. Już widać postać. Nie wiem, czy to Jezus, czy inny. Będę to identyfikował na grupach. Ja się nie znam na świętych. Inni się znają. To mi, mam nadzieję, użyczą swojej wiedzy i mi podpowiedzą, co to mogło być dokładnie. Dobra, bardzo mnie to cieszy. Kolejny piękny stary medalik. Cóż my tu mamy w tej glajdzie? Strasznie to się wszystko lepi, ale chyba jest plomba. No jest. Chyba naprawdę ładna. No ładne wzorki, duża plomba. Pokażę wam zdjęcie. O, jaka ładna coś tu jest. Bardziej ją widzę brudzę niż czyszczę teraz w tym momencie. No trudno. Jeszcze tutaj tak się postaram to oczyścić. Nie bójcie się, plombie to się tutaj nic nie stanie. To nie sreberko, ani żadna miedziuszka, monetka. Mogę to w miarę rozsądnie oczyścić. Tak to jest. No ciekawa, ciekawa plomba. Ciekawe wzorki ma. O, bardzo ładne. Dobra. Ciekawie się zapowiada dalej. A nasz pan detektorysta nowy z Dawidem se pogadał i teraz chodzi na swoje pozwolenie. Tam w pizdu daleko idzie do siebie. Chodźcie. Zacne monety. Ja teraz tutaj medalik. Aha. Jeden krajcar. Franz III Józef, tak?
Mhm.
Nie, nie, to jest Franz III Józef, to był z tego austriacki. Jak on tam miał? Kurde, zapomniałem.
Się medalikowo mówisz.
No. Tak, dwa medaliki, dwie plomby, jedna taka fajna, ładna. A tu masz chyba z Baden-Württemberg, nie wiem.
Ale stan ładny, nie?
No ładny stan. I tu pewnie będą trzy krajcary.
Mhm.
No tego strona tutaj gorsza, ale tył ma ładny. Jakiś 1810, gratuluję. Czyli dwa sreberka masz. A to Maksymilian, no trzeci Józef, a nie Franz. To jest Maksymilian, okej. No to gratki.
Dziękuję.
Nowy sygnał Hellerek. Heller pewnie 1600 któryś rok lub 1700 któryś rok. Da się coś obczyścić, da się coś zobaczyć. Jest ta charakterystyczna raz, dwa, trzy, cztery, ośmiokątna, ośmioboczna monetka. Dobra, fajnie, Hellerek wpadł i spadł.
Tu będziemy w stanie sczytać raczej rocznik później. Dobra, fajnie. Już mamy kaktus ten augsburgowski. Kaktus w doniczce. Tutaj panu koledze się detektor rozładował w nocy, zostawił, ma Apexa, tak? Garrett Apex, nie? Zostawił w nocy, a było dosyć chłodno.
Jeszcze jeden dojechał.
I jeszcze jedno właśnie dojechał detektorysta, czyli nieoficjalny zlot detektorystów.
A tutaj sygnał, nie?
Co tu masz za sygnał?
Myślę, że może być to sreberko.
Trzecie. Ładny sygnał, no ładny. Na jaki kolor ci bił?
35. No sreberko tak. No w wodzie to bym powiedział złotko. Tylko że nie jest.
Napięcie.
5 minut później.
Aha, już wiemy, w którym miejscu. I?
I co?
Jajco.
I plemnik.
No trudno. Nie zawsze, nie każdy sygnał 35 to srebro, nie?
No tak.
No ale masz plemnika, ale no to jest ok. Ja to wyciągnąłem chyba plombę. Tak mi się wydaje, tak. Cienka, taka nietypowa. Tutaj jest z grubszym czymś, ale jest plomba. Jak medalik z tej strony wygląda. Ale to jest ołów. Dobra, trzecia dzisiaj plomba. Ja idę plombowo. Dawid idzie srebrowo. Idę medalikowo. Ja odpowiem. No i mam kolejnego helerka, chyba. Tak, helerek. A jaka to maciupka monetka. Ten jest kwadratowy typowo. Swoje lata ma. Już widzę ananasa w doniczce, czyli herb Augsburga. Delikatnie, delikatnie przytrzymy z ziemi. Może rocznik da się sczytać. O, jest 1600. A drugiej strony już nie mogę dopatrzeć. 1600. Na pewno któryś tam rok. No ładnie wyszedł.
Wychodziłeś?
Proszę?
Wychodziłeś?
Helerka kwadratowego. Sygnał i krągłość. Krągłość pewnie fenik pruski jakiś.
Coś tu wysycha, coś tu będzie. Tak. Już tu widzę nazwę Fenik. Fenik, jeden Fenik. Tu pewnie na dole data. No to wszystko jest do przeczyszczenia, no. Niewiele wam mogę tu pokazać. Fenol to fenol, prusak to prusak. No okej. Porobię zdjęcia i pokażę wam, co z tego wyszło. No coś tu pokazuje, o fajnie, fajnie. O, Stadtmünz pewnie będzie. I to będzie pewnie z herbem Augsburga Fenik. No, to często mi się nie zdarza. Bardziej bawarski albo cały pruski. Ale nie jestem pewien. No coś tutaj coraz bardziej. O, jeden Fenik. 1834 chyba. Tak, 1834. Nawet fajnie wyschło, fajny stan. Co to, co to? Taka wielka plomba? No niby tak. Bal, lal. Taka wielka plomba. To chyba jest kotwica. Nie wiem, nie wiem. Albo klucz, albo kotwica. Bardzo duża, chyba największa w moim życiu plomba. Dziś <laughs> na tym wypadzie i najmniejszą w życiu plombę, najcieńszą raczej znalazłem i chyba teraz największą w życiu plombę. Cholerka wie, co tutaj przedstawia. Coś przedstawia ta plomba, ale ładna jest. Love, bal. Cholerka wie. Love, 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 buff. Love, la, la, może love, ban. No nie wiem. Taka jest piękna plomba. Tu mam taki gwóźdź posrebrzany. Chyba to był gwóźdź. Może któryś z relikwii, z 300 iluś relikwii gwoździów niby. Wiadomo kogo, ale nie wiem. No dobra. To jest taki ostre. Cholerka wie, od czego to było, ale jest. Stare to jest. No dobra. Ja już pod autkiem, przy autku. Czekam na Awidałek, skończy. Ja już tak troszeczkę straciłem motywację do kopania. Prawie 3 godziny kopania. Coś tam wyszło. Sreberek nie ma.
Ale nie narzekam w sumie. By było grzechem narzekać na to, że nie wyszło, a wyszło. Dobra, poczekamy na Dawida i zobaczymy jego podsumowanie. Ono jest w domku. Dobra, zróbmy podsumowanie Dawida. Tu mamy trochę klamr, tu guziczek, ten pierścionek sreberko. Malućki, bo maluśki. No ale jest. Jakaś monetka, troszeczkę taki wycieruch. Podchodzi mi pod jednego krajcara austriackiego, Franza I Józefa. O, kluczyk do zegarka, nie? Kieszonkowego. Trochę monetek. Co my tu mamy? Jeszcze też taka bździnka mała. Cholera wie, czy to była podkładka, czy co? Czy pierścionek?
Kto wie?
Nie. To też. No trochę helerków widzę. No i sreberka dwa, nie? Tutaj mamy jedno sreberko. Nie Franz, tylko Maksymilian. Pierwszy albo trzeci Józef. Takie lata 1800. Tutaj muszkietówka, kulka. I tam parę guziczków. No coś tu ci wpadło, ale tak druga z... O, to jest ta druga. Drugie sreberko. Nie, to nie jest to.
Nie, tu.
A, tu jest, dobra. I tu mamy sreberko. Ta strona bardzo ładna. 1810 to był chyba, nie?
Mhm. 3 11 nawet.
No może tu się da coś jeszcze sczytać, przeczyścić to delikatnie.
No tak.
No ale jest. Dobra, super. Dziękuję Ci, Dawidku, za dzisiaj.
Napsa nie było, ale to
No to ty wyciągnąłeś, nie?
no, dwa sreberka są, nie?
Dobra, a z moimi znajdkami zmierzymy się tradycyjnie w domu. Przeczyszczę i będzie można pokazać już w powiększeniu. Zostańcie ze mną. No dobra, przejdźmy do podsumowania. Tutaj jakieś pierdołki takie ciekawsze. Nie wiem, czy to jest podkładka, czy może jakiś pierścionek, obręcz. Nie wiem, z jakiego materiału, czy to brąz jest, czy co. Nie mam pojęcia. Tu mamy taki ogryzek. Jeżeli wiecie, co to jest za gwóźdź, z jakiego okresu on może pochodzić, dajcie znać w komentarzu. Tu jest jakby posrebrzenie. No swoje lata na pewno ma, ale jakie dokładnie, nie mam pojęcia. <clears throat> Przejdźmy dalej. Monetki. Jeden helerek, Augsburg. Tu mamy herb Augsburga, ananas w doniczce, tak to mówimy. 1600 i dalej już nie widać, który to rok. W jeszcze gorszym stanie jest ten helerek, też augsburgowski, troszeczkę inny rewers.
Co trochę plomb, ta jest ładna, duża plomba. Tu mamy dwa klucze przecięte i mamy napis do rozszyfrowania. Kolejne z numerem 3. Taka bardzo płaska plomba. Coś ona też przedstawia. Jest w porządku. No i tutaj nie wiem, z jakimś serduszkiem, co to jest, czy to jest jakiś perfum, flakon. Nie mam pojęcia. I tu mamy jakieś inicjały. Z monetek jeszcze mamy jeden Feniks z Cesarstwa Niemieckiego, 1875 rok. No w miarę taki stan się zachował. Już trochę gorzej jest z jednym Fenigiem z 1834 roku. Już taki stan ledwo, ledwo żyjący. No i takie smaczki. Mamy tutaj pierwszy medalik. Matka Boska z Dorfen. Na drugiej stronie mamy świętego Sebastiana. No i taka bardzo, bardzo ciekawa. Bardzo ciekawy medalik. To jest medalik z XVII wieku. Tu jest awers domek luterański przedstawia i rewers Matka Boża Loreto. Jak już mówiłem, XVII wiek. Dobra, ładnie wyszło, Dawidowi też. Nie wiem, następne wykopki będziemy robić też wspólnie, więc widzimy się na następnym odcinku. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.